Halo, cześć, witam Was na kanale Niemiecki Online z Marcinem. Dziś druga pięćdziesiątka krótkich, przydatnych niemieckich zwrotów. Los geht's! Zaczynamy! Pod poprzednim vlogiem poświęconym 50 niemieckim zwrotom w licznych komentarzach zawarliście prośbę o kolejną dawkę nowych zwrotów. Dlatego dziś przygotowałem drugą pięćdziesiątkę, a zaczynamy ją sobie od takiego zwrotu jak jein. Jein. Po polsku możemy go przetłumaczyć jako tak i nie. Tak? Używamy go w sytuacjach, kiedy nie możemy dać jednoznacznej odpowiedzi na tak lub nie. Jein. Teraz dwa zwroty ze słówkiem na, czyli no. Na und. No i na und. Albo możemy też powiedzieć na sowas. Coś takiego. No, no, no. Na sowas. Teraz kilka zwrotów z czasownikiem gehen. Pierwszy z nich to was geht ab? Co tam? Potoczny zwrot na przywitanie. Was geht ab? Auf geht's. Ruszajmy w drogę. Auf geht's. Jeśli na przykład wiemy, że nie mamy czasu, nie możemy czegoś zrobić, tak, nie możemy się spotkać o konkretnej godzinie, możemy zawsze powiedzieć das geht nicht. Nie da się, to nie przejdzie. Das geht nicht. Można też dodać das geht leider nicht. Niestety nie dam rady. Jeśli natomiast chcemy powiedzieć do kogoś, że to nie twoja sprawa, możemy powiedzieć das geht dich nichts an. Das geht dich nichts an. Przechodzimy do zwrotów ze słówkiem weg, ale nie chodzi tutaj o drogę. Nie chodzi tu o rzeczownik der Weg. I pierwszy z tych zwrotów to weg sein. Zum Beispiel der Bus ist weg. Autobus uciekł. Der Bus ist weg. Zwrot geh weg będzie oznaczać odejdź. Geh weg. Natomiast Hände weg to precz z łapami. Hände weg. Jeszcze innym zwrotem, jeśli nie życzymy sobie czyjejś obecności, jest hau ab. Najbardziej elegancko możemy go przetłumaczyć jako spadaj. Hau ab. Jeśli kończymy coś i chcemy powiedzieć na przykład, że to byłoby na tyle, możemy użyć zwrotu das wär's. Zum Beispiel das wär's für heute. Na dzisiaj byłoby tyle. To tyle na dzisiaj. Das wär's für heute.
Jeżeli mówimy o przemijaniu, możemy też powiedzieć vorbei ist vorbei. Było, minęło. Vorbei ist vorbei. Dwa inne przydatne zwroty z wyrazem vorbei to na przykład Lass mich bitte vorbei. Przepuść mnie. Lass mich bitte vorbei. Możemy też zapytać darf ich vorbei? Czy mogę przejść? Czy wolno mi przejść? Darf ich vorbei? Teraz kilka zwrotów, za pomocą których możemy wyrazić swoje niezadowolenie, niechęć w jakiejś konkretnej sytuacji. Pierwszy z nich to Ich habe die Nase voll. Mam dość. Ich habe die Nase voll. Możemy także powiedzieć Ich kann nicht mehr. Już nie mogę. Ich kann nicht mehr. Das kommt nicht in Frage. To nie wchodzi w grę. Das kommt nicht in Frage. Du hast leicht reden. Łatwo ci mówić. Du hast leicht reden. I można też powiedzieć Es geht wieder los. Znowu się zaczyna. Znowu to samo. Es geht wieder los. I jeszcze jeden zwrot z tej kategorii. So ein Pech. A to pech. So ein Pech. Teraz kilka zwrotów, kiedy znaleźliśmy się w jakiejś trudnej sytuacji, w trudnym położeniu. Pierwszy z nich to Ich habe mich verlaufen. Zgubiłem się. Ich habe mich verlaufen. Ich habe eine Panne, czyli zepsuł mi się samochód. Ich habe eine Panne. Ich fühle mich nicht wohl. O samopoczuciu możemy powiedzieć, że nie czuję się zbyt dobrze. Ich fühle mich nicht wohl. Ich wurde bestohlen. Zostałem okradziony. Ich wurde bestohlen. Ich wurde angegriffen będzie natomiast oznaczać, że zostałem napadnięty. Ich wurde angegriffen. Jeśli wołamy o pomoc, najprostszym wyrazem, którego możemy użyć, jest po prostu Hilfe. Hilfe. Na pomoc. Jeśli prosimy kogoś, żeby sprowadził pomoc, powiemy Hol Hilfe. Hol Hilfe. Jeżeli natomiast ma zadzwonić na policję, powiemy Ruf die Polizei. Ruf die Polizei. Jeśli po lekarza, pomoc medyczną, ruf den Notarzt. Ruf den Notarzt. Inne przydatne zwroty w trybie rozkazującym to ruf mich an. Zadzwoń do mnie. Ruf mich an.
Sprich langsamer. Mów wolniej. Sprich langsamer. Fahr schneller. Jedź szybciej. Fahr schneller. Lassen wir uns überraschen. Dajmy się zaskoczyć. Zobaczymy, co będzie. Lassen wir uns überraschen. Fass dich kurz to natomiast zwrot oznaczający streszczaj się. Fass dich kurz. Stör mich nicht. Nie przeszkadzaj mi. Stör mich nicht. Hilf mir. Pomóż mi. Hilf mir. Misch dich nicht ein. Nie mieszaj się. Misch dich nicht ein. Schäm dich. Wstydź się. Schäm dich. A teraz bardziej optymistycznie, jeśli chcemy powiedzieć, że to jest fajna sprawa. Das ist eine tolle Sache. Das ist eine tolle Sache. Jeśli natomiast wznosimy na przykład toast za coś, możemy powiedzieć Prost, Prost na zdrowie, albo zum Wohl, zum Wohl. Teraz dwa idiomy, ale bardzo przydatne. Pierwszy z nich to Ich verstehe nur Bahnhof. Nic nie rozumiem. Ich verstehe nur Bahnhof. Drugi: Es ist mir Wurst. Jest mi to obojętne. Es ist mir Wurst. Słowa da użyjemy na przykład, kiedy chcemy zapytać, kto tam? Wer ist da? Na przykład jak ktoś dzwoni czy puka do drzwi. Wer ist da? Także jeżeli chcemy komuś przyznać rację, powiemy da hast du recht. I tu masz rację, tu się z tobą zgadzam. Da hast du recht. Inny wyraz, którego także często możemy użyć, to wahr. Das ist wahr. To prawda. Das ist wahr. Jeśli natomiast chcemy zapytać, nieprawdaż, co nie? Powiemy nicht wahr, nicht wahr. Chcąc wyrazić, że na czymś nam zależy, powiemy es liegt mir viel daran, czyli zależy mi na tym. Es liegt mir viel daran. I na koniec dwa zwroty z rzeczownikiem Ort, der Ort. Pierwszy z nich to an Ort und Stelle, na miejscu. Możemy dodać sobie do tego wir sind schon an Ort und Stelle. Jesteśmy już na miejscu. Dotarliśmy do określonego celu. Wir sind schon an Ort und Stelle.
I drugi zwrot vor Ort, czyli na miejscu. Zum Beispiel ich arbeite vor Ort. Ja pracuję na miejscu. Na przykład tutaj, gdzie mieszkam. Ich arbeite vor Ort. Das wäre es für heute. Na dzisiaj byłoby to wszystko. Jeśli podobał Wam się ten vlog, to będę wdzięczny za łapkę w górę, za subskrypcję mojego kanału. Wir sehen uns im nächsten Video. Widzimy się w kolejnym nagraniu. Bis dann. Tschüss.